Ty też nie jesteś dziś zwykłą wersją siebie. Jesteśmy w miejscu pomiędzy. Pomiędzy tym, co było ciężkie, a tym, co jeszcze nie zdążyło się wydarzyć. Przeddzień Wigilii zawsze niesie w sobie cichą zmianę, której nie widać od razu, ale którą czuje się bardzo wyraźnie w środku. To poranek, w którym nie trzeba się spieszyć emocjonalnie. Świat i tak zwolni, ludzie i tak staną się bardziej miękcy, a myśli i tak zaczną schodzić głębiej. I właśnie dlatego ten moment jest ważny. Nie musisz dziś nikomu nic udowadniać. Nie musisz być w idealnym nastroju. Nie musisz czuć radości tylko dlatego, że tak wypada. Masz prawo czuć dokładnie to, co czujesz. Ten poranek zaprasza do jednego, do szczerości wobec siebie. Pomyśl teraz o ostatnich tygodniach. O tym, co było trudne. O tym, co wymagało od ciebie siły, nawet gdy jej brakowało. O rzeczach, które robiłeś mimo zmęczenia. To wszystko się liczy. To wszystko zostało zauważone. Przeddzień Wigilii domyka pewien etap. Niespektakularnie, nie głośno, ale wystarczająco mocno, by zrobić miejsce na nowe. Nowa energia nie przychodzi z hałasem. Ona przychodzi cicho, jak ulga, jak oddech, którego nie wiedziałeś, że potrzebujesz. W tym poranku możesz wybrać intencję. Nie cel, nie plan, intencję. Jak chcesz się czuć w nadchodzących dniach? Spokojniej, bezpieczniej, lżej. Pozwól, żeby to uczucie pojawiło się w tobie teraz. Bo to właśnie uczucie jest językiem, którym wszechświat rozumie cię najlepiej. Jeśli coś miało odejść, odejdzie. Jeśli coś ma przyjść, jest już w drodze. Nie musisz tego przyspieszać. Ten poranek jest jak obietnica, że nie wszystko musi być gotowe, że nie wszystko musi być rozwiązane, że wystarczy, że jesteś. Niech ten dzień poprowadzi cię łagodnie do Wigilii, do rozmów, do ciszy, do bycia bliżej siebie. A to, co naprawdę dla ciebie ważne, zacznie układać się samo. A teraz, gdy dzień naprawdę się zaczyna, poczuj energię poranka, która napełnia cię spokojem i ciepłem. Wyobraź sobie, że każda chwila tego dnia jest jak delikatne światło. Nie musisz gonić za niczym. Nie musisz udawać radości. Wystarczy, że każdy twój oddech staje się świadomy. To poranek, który zaprasza cię do bycia w pełni obecnym. Do zauważania drobnych cudów, od blasku pierwszego słońca, po cichy uśmiech bliskiej osoby. Te małe momenty niosą w sobie energię zmian. Jeśli czujesz w sercu pragnienie nowego początku, to właśnie teraz możesz je wypuścić w świat. Nie analizuj, nie poprawiaj, nie planuj. Po prostu pozwól, by intencja wypłynęła naturalnie, bo wszechświat słucha najbardziej wtedy, gdy jesteś autentyczny.